Dzień dobry, kochani słuchacze. Mamy dziś piątek, mamy dziś 22 dzień stycznia, co oznacza, że świętujemy dziś na przykład Dzień Dziadka. Wszystkim dziadkom życzymy najlepszych wszystkich ciastek i życzeń. I co warto <laughs> podkreślić, to nie wiem, co się dzieje z Oskarem, nie ma go tutaj obok mnie. Oskarze, jeśli mnie może słyszysz w jakikolwiek sposób, to odezwij się, bo się zaczynam martwić. Ale mimo wszystko nie jestem tutaj sama, bo przede mną siedzi duet bydgoskich muzyków, którzy przybyli tutaj z celem promocji swojej nowej płyty, swojej pierwszej płyty. A mowa o duecie Kempa Lubiewskiej, czyli mam tu przed sobą Adama Kempę i Mateusza Lubiewskiego. Dajcie jakiś znak.
Ja daję znak życia, że jestem połową duetu.
A ja mówię uprzejmy dzień dobry.
Ja też uprzejmie całuję wszystkich słuchaczy.
No to może na dobry początek nam powiecie, kim jesteście tak naprawdę i jak to się stało, że staliście się duetem, że się zawiązaliście. I właśnie, no to może o tym powiedzcie.
Czy się zawiązałeś kiedykolwiek do czegoś? Chciałem się zapytać.
Są kaloryfery i...
Było, nie? Było dzisiaj taki moment był, bo przyjechaliśmy razem na audycję, bo Mateuszek pracuje i odwiedziłem go w pracy i stwierdziłem, że będzie taki moment, że ustalimy jakieś wspólne kłamstwa właśnie na audycję, żeby mówić rzeczy, które nie są prawdą. A potem stwierdziliśmy, że jednak wersja jakby prawdziwa jest całkiem radiowa. Jest piękna właściwie. Chcesz zacząć mówić o tym, jak to było?
To znaczy ta historia w sumie sama w sobie jest dość ciekawa, bo zaczynaliśmy gdzieś po kątach, po piwnicach i pokojach.
Też na korytarzu, ale czasami pod ziemią.
Tak, i znaliśmy się, jednocześnie się nie znając trochę.
Tak było i słyszeliśmy jakby o sobie z różnych źródeł, zarówno artystycznych, ale też czysto towarzyskich. I aż jak już w końcu doszło do bezpośredniego poznania się mojego z kolegą, to mieliśmy już bardzo dużo o sobie do powiedzenia. Nawet podobno już prawie kiedyś Mateusz do mnie dzwonił, żebym był perkusistą w jego dawnym zespole Nenufary. Było tak.
Tak było. Czuję, że wibruje mi telefon, ale to nie jest, nie, to nie jest istotne.
Ale nie, to tak naprawdę to nie jest telefon.
Tak, ja słyszałem wiele rzeczy o Adasiu, znałem jego muzykę. Adaś słyszał wiele rzeczy o mnie i też coś tam gdzieś odszukał.
I mimo wszystko postanowiłem dążyć do kontaktu.
Tak, i pewnego dnia, jako że Adaś zajmuje się również realizacją nagrań, stwierdził, że Jakieś tam moje piosenki może zarejestrować i tak doszło do interakcji.
A tak, to było piękne, bo ja rzeczywiście sam z siebie stwierdziłem, że ja bym chciał, żebyś ty mi zapłacił, żebym ja ci zrobił płytę. Po prostu, że przyjdę, proszę mikrofony. I tak było takie podejście.
Tak, no te pieniądze są akurat tym pierwszym kłamstwem, jakie wymyśliliśmy, bo tam oczywiście nie było żadnych pieniędzy.
Bo nie było żadnych pieniędzy.
Ale tak się zawiązała.
Tak, i od tego czasu tak się troszeczkę bardziej regularnie spotykaliśmy, aż się wydarzył po prostu bezpośredni taki przyczynek, żeby grać muzykę razem. Mianowicie nasz wspólny przyjaciel Maksiu. Może pozdrowimy Maksia znowu. Maksia się ostatnio często się pozdrawia Maksymiliana ostatnio w naszej twórczości.
Pozdrowienia są wskazane, tak, tak.
Tak, to jest taki punkt wiążący.
Tak, właśnie, bo związaliśmy się nie tylko do kaloryfera, ale też do pozdrowień.
No, w każdym razie dostaliśmy propozycję zagrania dwóch solowych koncertów na takim mini festiwalu organizowanym przez Maksymiliana. A jako że tego materiału solowego praktycznie nie gramy, nie umiemy go wykonywać, tylko on gdzieś tam siedzi na naszych komputerach.
Właściwie to po prostu nie mamy takiego materiału solowego. Zgodziliśmy się zagrać koncerty solowe, ale potem sobie uświadomiliśmy, że my nie mamy piosenek <laughs> i że nie możemy zagrać koncertów solowych, więc uzgodniliśmy, że zagramy duet po prostu i zobowiązaliśmy się napisać taki materiał. I tak się napisał ten materiał.
No właśnie, bo tak jak może nas ktoś teraz słucha, to może zachodzić w głowę, jaka jest wasza muzyka i na czym się ona opiera i w jakich klimatach wy się poruszacie, więc może powiecie sami, jak wy określacie tę waszą muzykę.
Gdzieś tam na Facebooku jest napisane, że jest to muzyka dla kotów i kwiatów.
Jest tak napisane. I to udało nam się tym samym właśnie troszeczkę oszukać to pytanie, bo ja bym sobie nie poradził w takim obiektywnym znalezieniu dobrych słów.
Tym bardziej, że sam proces twórczy był dość specyficzny, taki trochę korespondencyjny, trochę się spotykaliśmy. Ktoś przygotowywał jakieś podwaliny tych kawałków, ktoś dokańczał i na odwrót, albo coś powstawało wspólnie.
Albo coś z kosmosu po prostu też była muzyka i
Tak, były też takie impulsy z różnych tam zakątków.
też od zwierząt trochę jest dźwięków.
Jest inspiracja naturą jak najbardziej.
Jest pterodaktyl.
Ja myślę, że my na pewno chcemy usłyszeć o tym więcej, ale damy może słuchaczom możliwość zapoznania się z tym, zanim dowiedzą się, jak ta płyta wasza powstawała, tak już konkretniej.
Tak, ja myślę, że jest to uczciwe rozwiązanie kwestii.
No to zróbmy tak zatem.
Kwitniejesz w chaosie, mój rozmarynie, wyłącznie w nim jesteś coś wart. I tylko
Długo nie zwiędniesz, dopóki ktoś wącha twój kwiat. A jeśli przetańczysz niepamięć, to przyjdą po ciebie i tak. Już znają każdy zakamarek i każdą z tysiąca twych wad. Największa twa wada to przesyt, przesadzasz i rozrywasz się. Podlewa cię ktoś tylko wtedy, gdy wyschniesz już prawie zupełnie. Największa twa wada to niebyt, wyłącznie w nim jesteś coś wart.
Przeznaczyć to znaczy 7 minut w radio.
Wracamy, jesteśmy z powrotem. No właśnie. Aż zapomniałam o tym, że podkład powinien być w tle gdzieś. No dobrze, no to właśnie o tej płycie więcej ja bym chciała wiedzieć, czy na przykład były takie momenty, że rzucaliście szkłem i stwierdzaliście, że nie, że może no w siebie na przykład nawzajem albo w meble.
Mhm. Ale że w kogoś, czy po prostu? Nie, no oczywiście, że się zdarzyło rzucić szkłem, to ja nie mówię, że nie. To nawet czasami szkło się rzucało na nas. Dziwne rzeczy się działy. Przy nagrywaniu płyt dzieją się dziwne rzeczy, ale my raczej staraliśmy się w emocjach pozytywnych się utrzymała współpraca.
Być kompromisowi, tak. I to w ogóle było dość zaskakujące, bo zazwyczaj jak się gra w zespole, czy się gra z kimś, to dochodzi jednak do jakichś tam incydentów, czy nieporozumień, czy do takich dotarć. A tutaj było jakby pełne porozumienie.
Było pełne porozumienie. Pierwszy spór, jaki mieliśmy na etapie produkcyjnym, to był przy wymyślaniu tytułu. I było to w dzień...
A powiedzcie może jeszcze o tytule, bo nie padł jeszcze tutaj na audycji.
Państwo słuchali przed chwilą piosenki na przykład pod tytułem Paris z płyty pod tytułem Do Oraju Barwistanu i to było Kempa Lubiewski. I z tym tytułem było tak właśnie, że wymyśliliśmy go...
Nie mogliśmy go wymyślić przede wszystkim.
Nie dało się po prostu, niestety. I wymyśliliśmy go w dniu, w którym już powinna się zacząć przedsprzedaż płyty. Albo dzień wcześniej to było, w nocy siedzieliśmy u mnie.
Albo dzień później nawet, no.
Albo to w ogóle jeszcze nie miało miejsca, też tak może być, bo nam się wszystko myli. I ja na przykład bardzo chciałem w którymś momencie nazwać tę płytę Płyta z kaczką i byłem już bardzo silnie, chciałem tego bronić. A to dlatego, że na okładce płyty jest kaczuszka z dzieckiem, który to jest wujek Mateusza.
Tak. Proces wymyślania tytułu był dość czasochłonny, bo to trwało tyle, co nagrywanie chyba.
<laughs> Tak. Płytę nagraliśmy w niecałe 3 godziny, a tytuł
A tytuł w jakieś 3 miesiące był wymyślany.
3 miesiące, tak było.
W każdym razie był taki moment iluminacji, gdzieś tam już właśnie pod presją czasu. Przeglądaliśmy wszystkie poezje, jakie świat widział.
Tak, to czułem wtedy taki wewnętrzny eskapizm, jak nie udawało nam się znaleźć tego tytułu.
I tak przez przypadek się okazało, że znamy ten sam wiersz Aleksandra Wata, gdzieś tam z jego początków, z jego juweniliów. Poezja futurystyczna a my lubimy zabawy językiem, znaczy jakkolwiek
Tak, w wierszu było właśnie mnóstwo neologizmów, które nam się udzieliły w pewnym momencie.
I też na przykład mamy taką piosenkę, w której pozdrawiamy wszystkich naszych znajomych.
O właśnie, o tym może opowiedzcie też.
Tak.
Skąd pomysł na pozdrawianie znajomych?
Stwierdziliśmy, że lubimy naszych kolegów i chcemy wyrazić wdzięczność po prostu, bo
To ja na przykład znowu pozwolę sobie tutaj uściślić, że to jest kłamstwo. Stwierdziliśmy po prostu, że nikt nie kupi tej płyty, jeżeli ona nie będzie atrakcyjna, a moglibyśmy ją uatrakcyjnić prostą metodą, że się pozdrowi wszystkich naszych znajomych, a jak ktoś został pozdrowiony na płycie, to na pewno będzie chciał mieć taką płytę. I tym samym była to taka inwestycja troszeczkę w przód.
tak cały czas nam się wydaje, że 90% osób, które zostały pozdrowione, nie słyszały jeszcze tej płyty.
Nawet mam wrażenie, że nie uświadomiły się.
Że ta płyta jest.
Tak.
A właśnie, a jak do płyty można dotrzeć? Jak można ją nabyć?
No więc płytę można mieć jakby w dwojakiej postaci, albo na przykład jeżeli ktoś wyznaje taką metodę, że lubi mieć płytę w telefonie, dajmy na to, albo w jakimś tak nośniku przenośnym, to taka płytka jest właśnie w wersji wirtualnej na Bandcampie. To jest taki portal, że tam się kupuje piosenki i on jakby wyszedł z szyldu wydawnictwa Plexus of Infinity.
O, to później o tym porozmawiamy też.
Udało nam się podpisać lukratywny kontrakt, po prostu dostaliśmy dobrą propozycję i <laughs> postanowiliśmy z niej korzystać.
Na dziesiątki tysięcy forintów, tak.
Tak, to tak jest. Ale jest też jakby druga opcja, bo udało nam się nadać owym płytkom charakter fizyczny i po prostu taka płytka, że można ją otworzyć, też na przykład zapukać do niej, powąchać, czy ma zapach. Jak ktoś ma zdolność, to przeczytać różne literki.
To jest taka nasza walka z symulakrami, wydawnictwo fizyczne.
I ale też z lękami, ale też z fobiami, ale też z... Nie wiem jeszcze z czym to jest walka. To jest taka wewnętrzna walka właśnie. <laughs> Ta nasza płyta to jest taka walka.
Tak, warto zaznaczyć, bo niektóre osoby mogą się zastanawiać nad tytułami piosenek. One często wzięły swoje no, tytuły są nazwami stolic bardzo często u nas.
Tak jest, jak mówi kolega. Miało być tak, że wszystkie utwory będą nazwane nazwami stolic.
Ale to nie wynika z tego, że jesteśmy tak bogaci i wyjeżdżamy gdzieś tam i zwiedzamy świat. Po prostu kiedyś mój mądry kolega Szymon Ligienka stwierdził, że jeżeli piosenka jest nienazwana, to się ją gorzej robi, więc to były na początku tytuły robocze.
Tak. Potem już nam nie udało nam się na jakimś etapie produkcji utrzymać jakby tej regularności, że to są stolice, ale udało nam się zatrzymać to, że do końca tytuły jakby nie wyszły poza ten status roboczego tytułu. Jak już raz nam się udało nazwać jakąś piosenkę, to tak już ona została nazwana.
No to myślę, że naszych słuchaczy zostawimy właśnie z takim utworem niestolicowym.
Dobrze.
A ja jeszcze raz...
To znaczy, może to jest gdzieś stolica
Może tak,
Aha, może tak być, może
Syriuszu, bo
no tak, może jej nie znamy.
być.
A ja jeszcze pozwolę sobie przed tym wyrazić moje zaniepokojenie o Oskara, bo moje gruczoły potowe już teraz wzmożoną mają działalność.
Nawet ja powoli już chyba zacząłem się denerwować trochę.
Oskarze, to zapraszamy na przerwę muzyczną.
Nie mam czasu w sobie, dnia i nocy też. Tak byś tutaj była, chciałbym ciebie mieć. Wczoraj znów mój sufit od farby całkiem zbladł. Ściany mają oczy, mrugają, żebym wstał. Nie kłopot się z nami, zbyt się trudno zbyt. Podobno dobrzy ludzie mają dobre sny. Słyszałem, że Bóg miał wyjechać na kilka dni. To nie może być prawdą, jego też niełatwo zbyt. Lecz ktoś w to uwierzył i się przestał kryć. Wobec brudnego świata czysty chciałby być. Ty się nie kłopocz z nami, zanim nie wróci noc. Podobno dobrzy ludzie tylko dobrze śnią.
Jeśli chcemy pozdrawiać, to teraz myślę, że jest czas, żeby coś...
Tak, bo właśnie wspomnieliśmy przed chwilą o Szymonie Wigience, naszym przyjacielu, i prawie by nam się udało go nie pozdrowić, a to by było potworne. Dlatego pozdrawiamy szybko Szymona.
A jesteśmy uprzejmi, tak.
Jesteśmy uprzejmi, trzeba pozdrawiać ludzi.
Się lubimy, no.
Jest wielu ludzi, których pozdrawiamy na porządku dziennym, także proszę, jeżeli chcecie być pozdrowieni w jakiejś formie, to trzeba nas o tym poinformować. My na pewno pozdrowimy.
Tak.
Tak.
Ale nie róbcie tego SMS-ami w tej chwili, bo...
Bo wtedy będą zakłócenia i już nie usłyszycie tego, że my was pozdrawiamy. Trzeba po prostu przyjść, przybić piątkę. Dzisiaj na przykład idziemy na koncert wieczorem, także można przyjść.
O, i będzie można nas zaczepić i kupić płytę na przykład.
I albo na przykład przybić piątkę i powiedzieć, żebyśmy pozdrowili.
Właśnie, jeszcze wasza płyta została wydana z ramienia wydawnictwa, które tak się rodzi trochę, jeszcze jest takie...
W powijakach.
O, dokładnie.
Tak.
I może powiecie coś o tym więcej, bo wy jesteście w to bardzo zaangażowani, nawet może bardziej niż bardzo.
Powijak. Tak, no ten słynny lukratywny kontrakt, o którym wspomniałem, to było po prostu tak, że <laughs> to...
To jest jak pranie pieniędzy, kolega podpisał sam ze sobą.
No bo to jest nasza wytwórnia. Po prostu jakby z Maxem Glincińskim założyłem wytwórnię w zeszłym roku, we wrześniu. I postanowiliśmy, żeby tam wydawać same fajne płyty na początku naszych znajomych, a potem już się rozrosło na międzymiastowe kolaboracje. I założeniem było, żeby wydawać muzykę, która pewnie by nie miała szans wyjść gdzieś indziej na większą skalę. I tym samym możemy sobie tworzyć sztukę do końca życia i ona jakby znajdzie drogę ujścia.
No, Ten mini label, <clears throat> który został założony przez Adama i Maxa, jest jedną z najdziwniejszych wytwórni płytowych, jakie chyba świat widział, bo zrzesza w sobie artystów zupełnie z różnych ramion muzycznych. Co my tam mamy?
No właśnie, co macie?
No jest bardzo dużo, dużo raperów wychodzi, bo to są uprzejmi ludzie, jak się okazuje.
Raperów, tak. I skłonni do współpracy przede wszystkim.
Na przykład tak, skoro już wspomnieliśmy o raperach, to myślę, że trzeba pozdrowić po prostu raperów. Na przykład Bamito i Pires.
Tak.
Wczoraj, proszę sobie wyobrazić, że wczoraj mieliśmy taką próbę, żeby teledysk nakręcić.
Teledysk pomagali nam kręcić, tak.
No bo właśnie Max, jakby dyrektor generalny wytwórni, taki rozkaz wydał, żeby uobrazowić jedną z naszych piosenek. No i załatwił sprzęt, załatwił tutaj poważny sprzęt, ale też poważnych ludzi.
Poważny sprzęt, drogi sprzęt. Wysoka rozdzielczość, tak.
No i koledzy okazali się bardzo, ziomeczkowi się okazali. I się nie udało przez to nakręcić teledysku, ponieważ rozrosła się akcja raczej w imprezę. Też tak.
Podróżowanie po świecie.
Ale też cierpieliśmy mocno, ponieważ jednym z takich newralgicznych ujęć to była taka karuzela, taka na placu zabaw, że kręciłem się <laughs> mocno i już potem percepcji nie miałem, bo błędnik mi się rozpuścił i wszystko mnie bolało.
Taki trochę eskapizm to
Tak, trochę symulakry takie właśnie.
A może jeszcze, jeśli chcecie coś powiedzieć o wytwórni, to nie przeszkodzę, ale na przykład koncerty, czy planujecie coś takiego i czy już są jakieś takie ścisłe plany i ramy w kalendarzu?
Mhm. No to koncerty są planowane.
są planowane.
Też zagraliśmy w tym roku koncert w Budapeszcie. Udało się jakby takie osiągnięcie życiowe zaliczyć, że graliśmy...
Tak, również fragmenty płyty zostały zarejestrowane.
Tak. Rzeczywiście, był fragment...
I to kolejna stolica.
Rzeczywiście, a czy mamy utwór Budapeszt?
Chyba mamy, ale gdzieś na komputerze.
Na komputerze, bo nie dostał się. No tak, a teraz dopiero zaczęliśmy rozmawiać z kolegą Mateuszkiem o koncertach, które będą się działy. I w lutym, no tak mi się wstępnie wydaje, że mowa o 3 koncertach chyba powinny mieć miejsce.
Trzy powinny mieć miejsce. Jako lokalni patrioci chcemy zagrać na ziemi bydgoskiej. Później chcielibyśmy zagrać może w jakiejś ziemi obiecanej, później w stolicy jakiejś, może w Warszawie czy w Toruniu.
A
Na razie to jest też w powijakach, ale tak.
potem po prostu w ziemi gdzieś dziurkę sobie wykopać i zagrać koncert. Bo wydaje mi się, że nikt tak jeszcze nie zrobił.
I jeszcze ziemia ognista jest też.
Jeszcze jest ziemia
Jałowa.
Tak.
jałowa, też tam nie grałem koncertu nigdy. Także jeżeli warunki dopiszą, to my również się zapiszemy.
Tak, ale koncerty są w planach i...
Ktoś o tym napisze.
A czy na przykład kolejna płyta wspólna jest w planach?
Już kończymy powoli drugą płytę.
Oho, nawet więcej.
<laughs> Znaczy, no, Mateusz musi nagrać tą płytę, z którą przyszedł do mnie kiedyś, żeby, jak się zapoznaliśmy właśnie.
<laughs> Tak, bo no, ona też jakby zeszła na drugi plan, kiedy podjęliśmy tą współpracę jako duet.
Ale też jakby właśnie w rodzinie wydawniczej, plexusowej, jak to wspominamy, myślę, będą różne kolaboracje się rodzić, także przewidujemy współpracę częstą. A jak przyjdzie czas na drugą płytę, to obawiam się, że nic nas nie powstrzyma i...
Skład może się poszerzyć, albo poszerzyć się tylko na koncerty.
O, to jest opcja. Tylko nie wiem, czy jest jeszcze jakiś muzyk, co się nazywa tak jak my, ponieważ skoro już się nazywamy Kempa Lubiewski, to
Mhm. Może Beatę Kempę, nie, zły trop.
nie wiem, czy ona robi przejścia perkusyjne, czy potrafi robić.
Słyszałem, że potrafi, ale
Ale w ogóle wszyscy o tej Beacie Kempie, wiesz, o Iwonie Kempie, co jest dyrektorką teatru w Toruniu, to nikt nigdy, a zawsze o Beacie i trzeba się tłumaczyć.
to może
A Lubiewski na przykład.
Lubiewski?
Czy jest jakiś głośny <laughs> Lubiewski?
Trzeba by sprawdzić na Facebooku.
No właśnie.
To myślę, że będziemy śledzić. O właśnie, macie też nawet fanpage'a na Facebooku. Możecie, kochani słuchacze, tam sobie zaglądać i śledzić.
Jest to jakieś rozwiązanie. Jest to opcja, a nawet myślę, że pomysł.
Nazwa nie jest skomplikowana.
Jeśli chcecie wiedzieć więcej, to to może być...
Tak, zapraszamy. Trzeba wpisać Kempa Lubiewski i jak się pokaże takie zdjęcie z kaczką małego dziecka, to nie my na tym zdjęciu, ale tak naprawdę to my. Tylko że nie na zdjęciu. <laughs>
To dziękuję wam bardzo za to, że przyszliście, że porozmawialiśmy i będziemy was pewnie śledzić dalej i słuchać was. I zapraszamy was w przyszłości z kolejnym może materiałem.
Jeszcze chciałbym się wtrącić, czy już poza podziękowaniami.
Tak? Nie.
Trzeba pozdrowić wszystkie babcie i dziadków.
Rzeczywiście trzeba pozdrowić moją babcię. Ja na przykład pozdrawiam głęboko.
A ja moją.
Dołączamy się. To dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy babciom. Dziękujemy wszystkim.
Ślicznie, ślicznie, tak.
Ślicznie.